Nazywam się Dominika Stopczańska, jestem muzykologiem i adwokatem i opowiem dzisiaj kilka słów o prawnej ochronie instrumentów muzycznych w Polsce. Zanim zacznę, chciałabym bardzo serdecznie podziękować mecenas Jagodzie Strzyżewskiej z Kancelarii Majda Strzyżewska Kancelaria Adwokacka w Poznaniu za udostępnienie i podzielenie się częścią materiałów, które dotyczą prawa ubezpieczeń. No a teraz przejdźmy już do meritum. O prawie autorskim muzyków, twórców, o prawie do artystycznych wykonań muzyków, wykonawców, o związanych z tym kwestiach prawnych mówi się wiele i napisano już sporo. Czy jednak sam instrument jako przedmiot użytkowy, ale także jako dzieło sztuki podlega jakiejkolwiek ochronie prawnej? Czy twórcy lub właścicielowi unikatowego, często bardzo wartościowego instrumentu przysługują jakieś prawa i czy są one w praktyce wykorzystywane? Na te i inne związane z nimi pytania postaram się zaraz odpowiedzieć. Zanim jednak przejdę do meritum, do omawiania już konkretnych gałęzi prawa, chciałabym zadać inne istotne pytanie. Czym jest instrument muzyczny w kontekście prawnym? Przede wszystkim jest rzeczą, czyli jakimś przedmiotem rzeczywiście wydzielonym w przyrodzie, które może być przedmiotem obrotu siłą rzeczy. Jest jednak rzeczą szczególną, często o wielkiej wartości wynikającej bądź to z jego zabytkowego charakteru, bądź też unikatowej postaci, pozwalającej na uzyskanie określonych walorów dźwiękowych, bądź też po prostu unikatowych ze względu na ich artystyczny design. Ta charakterystyka instrumentów muzycznych pozwala na wyznaczenie pewnych ram ich ochrony prawnej. I tak, po pierwsze, ich unikatowy charakter powoduje, że mogą być przedmiotem ochrony na gruncie prawa własności intelektualnej, zarówno prawa autorskiego oraz prawa własności przemysłowej. Po drugie, jako rzeczy mogą być przedmiotem ubezpieczenia, a ze względu na ich unikatowy charakter i z reguły bardzo dużą wartość, właściwie powinny być przedmiotami tego ubezpieczenia i to ubezpieczenia dedykowanego tego rodzaju rzeczom. No i w końcu po trzecie, jako rzeczy o charakterze historycznym podlegać mogą one ochronie jako zabytki. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć z perspektywy praktycznej o dwóch pierwszych zakresach ochrony. Prawnej ochronie instrumentów jako zabytku, prawna ochrona instrumentów jako zabytków skupia się raczej na tworzeniu obowiązków dla posiadaczy tych obiektów. Podejrzewam również, że ich dysponenci mają dostateczną wiedzę praktyczną na ich temat. Ja natomiast chciałabym się skupić na prawach i uprawnieniach przysługujących twórcom i posiadaczom instrumentów, o których moim zdaniem mówi się zdecydowanie zbyt mało. Jak już wspomniałam na początku, istnienie prawa autorskiego do utworu muzycznego nie budzi w powszechnej opinii żadnych wątpliwości. Czy jednak instrument muzyczny może być przedmiotem tego prawa? Przyjrzyjmy się przepisom. Zgodnie z artykułem 1 ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych, przedmiotem prawa autorskiego jest każdy przejaw działalności twórczej o indywidualnym charakterze, ustalony w jakiejkolwiek postaci, niezależnie od wartości, przeznaczenia i sposobu wyrażenia. To jest właśnie utwór.
Czy instrument muzyczny spełnia te warunki? Moim zdaniem jak najbardziej. Własnoręcznie wykonane skrzypce, altówka czy fortepian, nawet jeżeli występują w wielu egzemplarzach, ale bazujących na jednym, wytworzonym przez twórcę wzorze, chociażby wzór ten tylko minimalnie odbiegał od standardu, jeżeli w ogóle o jakimkolwiek twardym standardzie możemy mówić, tutaj należałoby się raczej zapytać o to lutnika albo budowniczego fortepianów, niewątpliwie spełniać będą wymóg indywidualnego charakteru, będącego przejawem działalności twórczej człowieka. Przecież manufakturowie wytwarzanie instrumentów ma na celu nie tylko optymalizację walorów brzmieniowych, no co samo w sobie ma już charakter ocenny i twórczy, ale także uzyskanie odpowiedniego estetycznego wyglądu. Dodatkowym poparciem dla przyznania ochrony prawnoautorskiej instrumentom muzycznym i w konsekwencji ich twórcom jest zresztą sama ustawa o prawie autorskim i prawach pokrewnych. W artykule 1 ustęp 2, zawierającym otwarty katalog przykładowych utworów, wprost wskazano bowiem utwory lutnicze. Jakie w praktyce rodzi to korzyści dla twórcy takiego instrumentu? Przede wszystkim przysługuje mu ochrona prawna autorska. Co to oznacza? Po pierwsze, wszystkim twórcom przysługują osobiste prawa autorskie, które zgodnie z artykułem 16 ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych chronią nieograniczoną w czasie i niepodlegającą zrzeczeniu się lub zbyciu więź twórcy z utworem, a w szczególności prawo do chociażby autorstwa utworu, oznaczenia tego utworu imieniem lub pseudonimem albo udostępnienia go anonimowo, nienaruszalności treści i formy utworu, decydowania o pierwszym udostępnieniu utworu publiczności, czy w końcu nadzoru nad sposobem korzystania z utworu. Prawa te są niezbywalne, to znaczy nie można ich skutecznie przenieść na inną osobę. Co to w praktyce oznacza? Jeżeli budowniczy danego instrumentu, np. skrzypiec czy altówki, chciałby, żeby jego nazwisko jako twórcy instrumentu przy każdym publicznym wykonaniu było oznaczane, no to należałoby uwzględnić takie żądanie. Także każda zmiana w strukturze instrumentu wpływająca na jego istotę wymaga zgody jego twórcy, ponieważ zmiana taka byłaby naruszeniem tzw. integralności utworu. W praktyce nawet pierwszy publiczny występ z wykorzystaniem tego instrumentu powinien być zależny od woli budowniczego czy też lutnika. Wykształcony zwyczaj powoduje jednak, że co do zasady roszczenia te nie są raczej zgłaszane, no chyba że strony, autor instrumentu oraz korzystający z niego muzyk umówiły się inaczej i ktoś tę ustną umowę w jakiś sposób naruszył. Zdecydowanie silniejsza i ważniejsza z perspektywy praktycznej jest więc ochrona na gruncie praw majątkowych. Zgodnie z artykułem 17 ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych, twórcy przysługuje wyłączne prawo do korzystania z utworu i rozporządzania nim na wszystkich polach eksploatacji oraz do wynagrodzenia za korzystanie z utworu. Przepis ten powoduje, że monopol na jakiekolwiek komercyjne korzystanie z utworu przysługuje lutnikowi czy też budowniczemu innego instrumentu manufakturowego będącego utworem, no o ile to prawo nie zostało przeniesione na inną osobę.
Przepisy traktujące o majątkowych prawach autorskich chronią także przed plagiatem, czyli stworzeniem dokładnej kopii takiego instrumentu i odsprzedażą go z pominięciem zgody twórcy instrumentu pierwotnego. Co jednak najistotniejsze, zgodnie z artykułem 19 ustawy o prawie autorskim, twórcy i jego spadkobiercom w przypadku dokonanych zawodowo odsprzedaży oryginalnych egzemplarzy utworu plastycznego lub fotograficznego przysługuje prawo do wynagrodzenia stanowiącego sumę poniższych stawek. No i te stawki to jest odpowiednio 5% części sprzedaży, jeżeli ta część jest zawarta w przedziale do równowartości 50 tysięcy euro, 3% części ceny sprzedaży, jeżeli ta część jest zawarta w przedziale do równowartości 50 tysięcy euro i 1 eurocenta do równowartości 200 tysięcy euro i tak dalej, i tak dalej, aż dojdziemy do pół miliona euro. I jakkolwiek przepis ten odnosi się do utworów plastycznych i fotograficznych, to moim zdaniem rozważenia wymaga to, czy w świetle brzmienia artykułu 1 ustawy, jak i w kontekście charakterystyki utworów lutniczych i innych utworów będących instrumentami muzycznymi, przepis ten nie powinien odnosić się także do nich. W praktyce bowiem można by przyjąć, że są to swego rodzaju quasi utwory plastyczne, mające jedynie dodatkową funkcję brzmieniową. Jak jednak egzekwowanie wszystkich tych praw wygląda w praktyce? Nie dość, że sami uprawnieni albo o nich nie wiedzą, albo z nich nie korzystają, to także ZAiKS stoi na stanowisku kwestionującym zasadność przyznania twórcom instrumentów takiej ochrony. Powołuje się przy tym na stanowisko doktryny, wedle którego, tutaj cytuję, obecnie wydaje się wręcz niemożliwe dopatrzenie się w rezultatach pracy lutników cechy twórczości, a zwłaszcza indywidualności, gdyż kształt, forma i wygląd tych instrumentów jest powszechnie znany i nie podlega twórczym zmianom. Tymczasem, gdyby tak faktycznie było, to kupując instrument, muzyk liczyłby się tylko z ceną i szukałby instrumentu jak najtańszego, a nie skrupulatnie dokonywałby doboru odpowiedniego lutnika czy budowniczego instrumentu z uwzględnieniem nie tylko wiedzy i doświadczenia tej osoby, ale także jego indywidualnych przymiotów, które powodują, że to właśnie ten konkretny instrument jest dla danego muzyka najkorzystniejszy. W stanowisku ZAiKS dalej możemy przeczytać, że podjęcie jednak próby zbudowania konkretnego roszczenia o naruszenie prawa autorskiego do utworu lutniczego postawiłoby prawnika na gruncie obecnie obowiązującego pojęcia utworu i przepisów ustawy o prawie autorskim przed problemami nie do przebrnięcia. Tymczasem nie trudno wyobrazić sobie plagiat, czy to instrumentu lutniczego, czy też na przykład jakiegoś konkretnego modelu fortepianu, a nawet instrumentu ludowego, albo celowo mylne oznaczenie autorstwa takiego instrumentu, chociażby imieniem i nazwiskiem albo pseudonimem innej osoby. Na tej podstawie zbudowanie skutecznych roszczeń nie powinno stanowić istotnych problemów dla jakiegokolwiek praktyka zaznajomionego z ustawą o prawie autorskim.
Co więcej, także orzecznictwo sądów powszechnych każe uznać, że nawet wtedy, gdy możliwe jest, że różne osoby zdołają osiągnąć taki sam rezultat, cecha indywidualnego charakteru dzieła nie powinna być zanegowana, jeżeli poszczególne elementy twórczego wyboru i przedstawienia nie są tożsame, zwłaszcza gdy przy kształtowaniu treści i formy dzieła twórca korzystał z obszaru swobody, a niezależnie od pewnych wymogów z góry postawionych, rezultat pracy nie był przez te wymagania całkowicie zdeterminowany i występują w nim elementy, których kształt zależał od osobistego ujęcia. Tak ujął to problem ornamentów i znaków graficznych Sąd Apelacyjny w Krakowie. Co jednak ważniejsze, i tak wskazał wprost Sąd Apelacyjny w Warszawie w wyroku o sygnaturze akt 6 ACA 1275/16, dla uzyskania ochrony prawnoautorskiej wystarczy minimalny jedynie poziom oryginalności utworu. Fakt, że skrzypce czy altówki, a także fortepiany mają pewien uzgodniony wygląd, co wynika z tego, że muszą spełniać określone wymogi akustyczne, określone wymogi użytkowe, nie powodują, że w ramach tego schematu pewien poziom oryginalności zawsze może być osiągnięty. Podsumowując, w mojej ocenie ochrona prawnoautorska twórcom zindywidualizowanych, manufakturowych instrumentów niewątpliwie przysługuje. Dopóki ich relacje z muzykami oparte w praktyce na tzw. Gentleman's Agreement i wzajemnym zaufaniu są prawidłowe, występowanie z określonymi w ustawie o prawie autorskim roszczeniami nie będzie nawet potrzebne. Niemniej warto rozważyć zabezpieczenie tej relacji odpowiednimi porozumieniami zawieranymi w formie pisemnej. Co ciekawe, wątpliwości dotyczące prawa autorskiego nie dotyczą ochrony instrumentów muzycznych na gruncie ustawy o prawie własności przemysłowej. Co dokładnie reguluje ten akt, którego nazwa staje się kłócić z artystyczną istotą instrumentów muzycznych? Przesłanki i możliwość uzyskania ochrony do wzorów przemysłowych, tak zwanych małych patentów, które chronione mogą być na gruncie tej polskiej ustawy, jak i na terytorium całej Unii Europejskiej, wówczas nazywać się będą wzorami wspólnotowymi, no i kwestię tę reguluje osobne unijne rozporządzenie, także ta gałąź prawa reguluje ochronę patentów. Możecie się zastanawiać, jak tu instrument patentem. No, jak najbardziej. Tutaj nie ma najmniejszych wątpliwości, że takim wzorem użytkowym albo patentem instrument muzyczny może być. No, wystarczy chociażby wspomnieć, że nawet tak zwana klasyfikacja Locarno, służąca ustalaniu rodzaju przedmiotów, na które udzielana jest ochrona jako wzór, zawiera kategorie dotyczące instrumentów muzycznych i to jest kategoria 7.1 instrumenty klawiszowe, 17.1 instrumenty klawiszowe, 17.2 instrumenty dęte i tak dalej. W przeciwieństwie do prawa autorskiego, który chroni inwencję twórczą, prawo własności przemysłowej chroni coś, co można określić jako inwencja techniczna, która w przypadku budowy instrumentów niewątpliwie musi wystąpić ze względu na ich użytkowy charakter. Jakie przesłanki muszą być spełnione, by uzyskać ochronę?
Dla wzoru przemysłowego są to przesłanki użyteczności i nowości. Natomiast dla wzoru wspólnotowego, czyli tego, który chroni prawo, który daje prawo, daje wyłączność na terytorium całej Unii Europejskiej, są to przesłanki nowości oraz indywidualności. Jak to wygląda w praktyce, to co te przesłanki oznaczają? No otóż tak. Wzór uważa się za nowy, jeśli identyczny wzór nie został udostępniony publicznie wcześniej. Natomiast wzory uważa się za identyczne, jeżeli ich cechy różnią się jedynie nieistotnymi szczegółami. Tutaj mamy to odniesienie, czym jest identyczność. Dalej, wzór użytkowy uważa się za rozwiązanie użyteczne, tutaj przesłanka z ustawy polskiej, jeżeli pozwala ono na osiągnięcie celu mającego praktyczne znaczenie przy wytwarzaniu lub korzystaniu z wyrobu. Natomiast wzór jest uznawany za posiadający indywidualny charakter, czyli tutaj mamy tę przesłankę unijną, jeśli całościowe wrażenie, jakie wywołuje na poinformowanym użytkowniku, różni się od wrażenia, jakie wywiera na tym użytkowniku wzór, który został udostępniony publicznie. Jeżeli dane rozwiązanie wprowadzone do wzoru spełnia te przesłanki, albo odpowiednio nowości oraz użyteczności lub nowości oraz indywidualności, może zostać zarejestrowane jako odpowiednio wzór użytkowy, wzór użytkowy albo przemysłowy lub ten wzór wspólnotowy. Daje to twórcy takiego instrumentu uprawnienie do wyłącznego korzystania ze wzoru z wyłączeniem innych osób na określonym terytorium, no i co zrozumiałe, zupełnie niezależnie od posiadanego lub nie prawa autorskiego. Co jednak ważne, jest to uprawnienie wymagające dokonania odpowiedniej rejestracji w Urzędzie Patentowym Rzeczpospolitej Polskiej lub w Europejskim Urzędzie do Spraw Własności Intelektualnej, urząd ten nazywa się EUIPO, co jest działaniem odpłatnym, od kilkuset do kilku tysięcy złotych w zależności od tego, w jakim zakresie chcemy uzyskać ochronę i w zależności od tego, jaki jest aktualny kurs euro, ponieważ opłaty w EUIPO są uiszczane w euro. Mimo konieczności poniesienia pewnych kosztów, budowniczowie instrumentów, co ciekawe, dość często decydują się na rejestrację swoich małych wynalazków w charakterze właśnie wzorów. Przykładowo ochronę taką posiadają niektóre modele Steinwaya albo do niedawna żabka Jerzego Maślanki z Krzywaczki. Tutaj taka uwaga, dlaczego do niedawna, ponieważ ochrona ze wzoru jest udzielana na określony czas, z reguły jest to czas 10 lat. No i po tym okresie, jeżeli się nie uiści dodatkowej opłaty, ochrona wygasa. I tak właśnie żabka pana Maślanki wygasła w lutym tego roku. Również prawna ochrona patentowa wymaga rejestracji, jest jednak ona zdecydowanie trudniejsza. Zdolność patentową ma bowiem jedynie wynalazek w pełnym znaczeniu tego słowa. Coś zupełnie nowego, odkrywczego i nie dającego się w prosty sposób wywieść z wcześniejszego stanu wiedzy. Z tego względu instrumenty tradycyjne raczej nie są patentowane, no chyba że patentowany jest jakiś konkretny element, jakiś konkretny nowatorski element, albo, co ciekawe, metoda wytwarzania. No i ponownie, tak samo jak w przypadku klasyfikacji Locarno, również międzynarodowa klasyfikacja patentowa dotycząca rodzajów przedmiotów chronionych zawiera w sobie klasę G10. G to fizyka, 10 to instrumenty muzyczne, akustyka. Podsumowując, na gruncie aktualnego stanu prawnego nie budzi wątpliwości, że instrument muzyczny lub jego część może podlegać ochronie patentowej lub ochronie jako wzór. Kiedy taka ochrona będzie przydatna? Kiedy faktycznie budowniczy instrumentu stworzy coś nowego, coś nowatorskiego i chciałby ochronić to przed nieuzasadnionym kopiowaniem przez swoich konkurentów. Na zupełnie innym biegunie prawnej ochrony instrumentów umieścić należy kwestie związane z ubezpieczeniami. O ile prawo autorskie i prawa własności przemysłowej są dedykowane przede wszystkim twórcy, a dla właściciela instrumentu co do zasady nie mają jakiegoś większego znaczenia, no to ubezpieczenia są dla takiej osoby kluczowe. Analizując rynek ubezpieczeń instrumentów, można zauważyć, że instrumenty mogą być chronione na wiele sposobów. Po pierwsze, w ramach ubezpieczenia ruchomości, po drugie, w ramach ubezpieczenia nieruchomości, o ile dane ubezpieczenie nie zawiera wyłączenia dotyczącego tego rodzaju przedmiotów. No, warto na to zwrócić uwagę, zwłaszcza jeżeli ma się na przykład fortepian, czyli instrument de facto nieprzenoszalny. W takiej sytuacji warto sprawdzić, czy nasze ubezpieczenie mieszkaniowe obejmuje ochronę tego fortepianu chociażby przed pożarem bądź zalaniem. No i w końcu po trzecie, instrumenty mogą być ubezpieczane w ramach dedykowanych ubezpieczeń instrumentów muzycznych i są to ubezpieczenia dzieł sztuki, z reguły droższe od ubezpieczeń ruchomości, ale gwarantujące znacznie szerszą ochronę. Jeżeli instrument, który posiadasz, ma znaczną wartość, moim zdaniem należy każdorazowo ubezpieczyć go jako dzieło sztuki. Zwykłe ubezpieczenie ruchomości z reguły będzie niewystarczające. Na co należy zwrócić uwagę, wybierając dla siebie odpowiednie ubezpieczenie? No jest to rynek bardzo duży, jest to rynek bardzo rozbudowany i faktycznie te oferty można odnaleźć wśród wielu ubezpieczycieli. Więc porównując te poszczególne ubezpieczenia, należy zwrócić uwagę na zakres terytorialny, zakres rzeczowy, zakres ryzyk, wyłączenia, sumę ubezpieczenia oraz sposoby wyceny. Zakres terytorialny jest to obszar, na jakim ubezpieczenie działa. Może być on postrzegany zarówno w skali makro, na przykład ochrona obejmuje wyłącznie terytorium Unii Europejskiej. Jeżeli instrument zostanie uszkodzony w wyniku powodzi w Turcji, odszkodowanie nie zostanie wypłacone. Jak i w skali mikro ten zakres terytorialny może być postrzegany. Ochrona działa w przypadku przechowywania instrumentów w domu i na przykład może być takie wyłączenie, że jeżeli na fortepian przechowywany w stodole zawali się dach, odszkodowanie nie zostanie wypłacone. Jeżeli jest się posiadaczem instrumentu łatwo przenoszalnego, na przykład skrzypiec czy altówki, a dodatkowo z przyczyn zawodowych często się podróżuje, no warto zadbać o to, żeby ten zakres terytorialny był jak najszerszy i obejmował kraje, do których zwyczajowo podróżujemy.
Zakres rzeczowy dotyczy tego, jakie przedmioty można ubezpieczyć w ramach danej polisy. Z reguły ubezpieczyciele oferują ochronę dedykowaną właścicielom instrumentów, no a jedynie niektórzy osobom je wypożyczającym, o ile ochronę ubezpieczeniową w takiej sytuacji nie zadbał sam właściciel. Jeżeli instrument się jedynie wypożycza, czyli nie jest się jego właścicielem, no to konieczne jest zwrócenie uwagi, czy wybrane przez nas ubezpieczenie zawiera taki wariant, zawiera taką możliwość. Zakres ryzyk jest chyba najważniejszym elementem każdego ubezpieczenia, nie tylko ubezpieczenia instrumentów i jest on immanentnie powiązany z zakresem wyłączeń, więc oba te elementy omówię łącznie. Oba te elementy razem określają to, w jakich sytuacjach odszkodowanie zostanie wypłacone, a w jakich nie. Jeżeli ubezpieczenie zawiera zamknięty katalog ryzyk objętych danym ubezpieczeniem, to odszkodowanie przysługiwać będzie tylko w przypadku wystąpienia takich właśnie ściśle określonych okoliczności, ewentualnie doprecyzowanych przez jakieś dodatkowe wyłączenia. Zdecydowanie korzystniejszym wariantem dla właściciela instrumentu jest więc klauzula all risk, obejmująca wszystkie niewyłączone zdarzenia losowe. Oczywiście o ile zakres wyłączeń nie zawiera się na kilku stronach. Czyli żeby jeszcze raz dobrze to wyjaśnić. Z jednej strony mamy katalog wyłączeń, katalog ryzyk, który obejmuje ubezpieczenia, na przykład wymienione pożar, powódź, zalanie, zniszczenie przez piorun i tym podobne. To jest mniej korzystne rozwiązanie, bo jeżeli czegoś nie ma na tej liście, no to już ubezpieczenie się nie należy, tak? Natomiast w przypadku klauzuli all risk mamy jedno zdanie. Ubezpieczenie obejmuje wszystkie potencjalne ryzyka, wszystkie potencjalne szkody, za wyjątkiem wymienionych poniżej. Jeżeli te wymienione poniżej to nie jest jakaś bardzo długa i skomplikowana lista, to takie rozwiązanie zawsze będzie korzystniejsze. Analizując zakres ryzyk, warto też mieć na uwadze to, co z danym instrumentem robimy i gdzie z nim podróżujemy. Dotyczy to zresztą wszystkich innych ubezpieczeń, nawet takiego zwykłego ubezpieczenia następstw niebezpiecznych wypadków. Przykładowo, jeżeli wiemy, że w niedalekiej przyszłości będziemy koncertować w Australii, warto zwrócić szczególną uwagę na zakres ryzyk i wyłączenia związane z pożarami. Jeżeli natomiast w najbliższym czasie planujemy wyjazd na Daleki Wschód i to w porze monsunowej, szczególną uwagę należy zwrócić na ryzyka związane z powodzią. Zawsze warto również zwrócić uwagę na zakres ubezpieczenia w podróży. Czy ryzyka związane z transportem instrumentu na duże odległości nie zostały w jakiś sposób wyłączone? No a jeżeli nie, to czy nie zostały wyłączone jakieś szczególnie częste okoliczności związane z podróżą? No chociażby zagubienie bagażu.
Analizując potencjalne ubezpieczenie, należy zwrócić uwagę także na to, na jaką kwotę kupujemy ubezpieczenie oraz czy w razie wystąpienia szkody ulegnie ta kwota zmniejszeniu w związku ze skorzystaniem z polisy, czy też nie, a także w jaki sposób przedmiot ubezpieczenia będzie wyceniany. I tutaj istotna uwaga, takie profesjonalne ubezpieczenia dedykowane instrumentom niemal zawsze zakładają wymóg przedstawienia ekspertyzy potwierdzającej wartość instrumentu. Przedstawione przeze mnie informacje dotyczące ubezpieczeń instrumentów muzycznych mają charakter jedynie poglądowy. W praktyce bowiem nie są to ubezpieczenia o charakterze powszechnym, tak samo jak same przedmioty ochrony nie mają charakteru powszechnego, poszczególne instrumenty bardzo mocno się od siebie różnią. Dlatego przed podjęciem decyzji o ubezpieczeniu, żeby mówiąc brzydko nie wtopić, najlepiej zasięgnąć porady brokera ubezpieczeniowego, który ma wgląd do ofert wielu różnych ubezpieczycieli i na pewno najlepiej doradzi. Podsumowując, zagadnienie prawnej ochrony instrumentów muzycznych zdaje się być nieco zaniedbane na gruncie polskiego prawa. Dotyczy to zwłaszcza ochrony na gruncie prawa własności intelektualnej, co dziwi, gdy weźmie się pod uwagę, jak o swoje zupełnie tożsame z prawami twórców instrumentów prawa często bardzo zażarcie walczą chociażby fotografowie czy filmowcy. Nieco lepiej ma się sytuacja dotycząca ubezpieczeń. Ponownie jednak jest to raczej rynek trudny i niszowy, a osoby korzystające z tego rodzaju ubezpieczeń nie zawsze wiedzą, na jakie elementy często bardzo rozbudowanych ogólnych warunków ubezpieczenia powinny zwrócić uwagę. Mam nadzieję, że ta krótka prezentacja nieco ułatwi muzykom, lutnikom oraz budowniczym innych instrumentów lawirowanie w zawiłych zakamarkach prawa. Jednakże w razie wyniknięcia poważniejszych problemów zawsze warto skorzystać z profesjonalnej pomocy prawnej.